Czyli od tego mojego dziwnego wizerunku, który gdzieś tam w internecie.
Cześć, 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 z tej strony Marcel Mikicki z kanału Mikromikusity, czyli ja, a dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars, bo dawno nie było Brawl Stars na moim kanale, chyba 2 tygodnie. A wiecie pewnie dlaczego to, wy pewnie to widzicie jeden dzień po tym, jak już Edgar jest dostępny właśnie w Brawl Stars. Ale jeszcze przed odbieraniem Edgar otworzyłem sobie małą skrzyneczkę. No i co tu będzie? No oczywiście, że nic.
Z naszej branży.
No a my teraz właśnie odbieramy Edgar.
Musimy, ale to
A więc naprawdę mega, że Brawl Stars zrobił takie coś za darmo. No Edgar naprawdę szanuję, że Brawl Stars zrobił to za darmo. Ja to odbieram, jak już ogólnie ta postać jest w grze kilka godzin, chyba z 6. Nie wiem, no po prostu nie miałem czasu nagrywać szybciej, no ale teraz oczywiście bierzemy Edgar, gra na solo, no i pierwsza ranga. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie, no i naprawdę mam nadzieję, że mi to wyjdzie.
Ze sobą prywatnie, to ciężko, żeby ze sobą
Po prostu chciałabym, żeby to wyszło. A wy zostawcie pod tym filmem 4 łapki w górę, tak, bo Brawl Stars już jest mniej popularny, żebyście chociaż te 4 łapencje zostawili. Po prostu kiedyś to było. O Jezu, nie chce mi wejść.
Dużo życia zostaje!
Okej, jestem w pierwszej rundzie po 15 minutach.
Kontra Zobaczcie tutaj.
Nareszcie i dobra, mega na razie jest.
Ma Star Powera na przeżycie, czyli ta
Czekaj, co robi jej ult? No dobra, już mniej więcej wiem.
szansę ma.
Skacze tak jak ult, trochę tak jak ult Piperki, tylko że nie ma pod sobą
Troszeczkę życia się Zobaczmy. W tym momencie miała immunę, czyli to ale i tak
tych, wiecie. To coś bomb. I co jest fajne w Edgar, że po prostu Edgar jak bije, to już ulecza się jej życie.
kontra Bo. Ta postać leci jak burza, ale 400 życia jej zostało, więc tutaj troszeczkę poszło.
A więc naprawdę mega. Dzisiaj może być live, jak sobie gramy Edgar.
Roza mająca 7
No w sumie to wczoraj <laughs> był live, jak sobie wbijamy Edgar.
to bije.
No a więc,
Edgar raczej tutaj nie ma szans, tak myślę.
no dobra.
Dużo życia się różni.
I ja sobie chyba tam wlecę.
Uwaga, zobaczmy, zobaczcie, miałem rację, proszę Państwa. I tak miałem rację, ale Rozie zostało 700 życia, 700 HP.
Okej. Okej.
Była na hita od Edgara, więc tak naprawdę blisko. Edgar to jest chyba mocna postać. Wygrywa bardzo szybko i prawie Rozę pokonał, prawie.
Dobra, lecimy następną rundę.
Spike ma tutaj mało życia, ale dużo bije na blisko. Edgar wygrywa po raz kolejny. Z 200 życiami prawie.
Okej.
Był na hita od Spike'a.
Lecimy teraz na tą postać, bo na kogo to jest?
Przejdźmy dalej. Edgar kontra Pamka.
Na 8-bita.
Pamka 6000 życia i Star Power leczący.
Bo mam szansę wygrać, no i to wygram oczywiście, no bo to jest pierwsza ranga.
Więc tutaj Edgar będzie miał bardzo mocny problem, bo Pamka się jak czasami i raczej Pamka to wygrywa, bo na blisko też ciekawostka dla was.
No i jakoś nie są najlepsi ci zadymiarze, no ale... No ale, ale, no ale, ale, ale. Ale, ale, Aleksandra. No dobra, nie będę tego disco polo. Nikt tego nie lubi disco polo.
Kiedyś testowałem Pamkę w grze Wicka, dziewczyna mi taka powiedziała, żebym przetestował bicie skrzynki.
Jak kto lubi disco polo, to po prostu niech napisze w komentarzach, bo ja naprawdę... O, dobra, po prostu nie lubię, nie lubię.
Pamkę, Szelkę i Bula.
No nie lubię.
Czajcie, że Pamka nawet szybciej rozwaliła skrzynkę raz. To już było dawno, pół roku temu. Nie wiem, jak jest teraz, nie? Ale no Pamka kiedyś dużo biła.
Okej.
Jak jest teraz, to napiszcie mi w komentarzu. Chętnie przeczytam.
Nie, jak to się stało? No dobra, pewnie mnie walnęło tak tym.
8-bit też ma więcej HP, jest dużo na blisko, szybko przeładuje naboje.
Chciałem sobie rozbić robotę, a tu nagle... Taka... A tu nagle takie coś.
Tak, o, 2000 życia mu zostało, no 8-bit kontra!
Kurczę.
Tik! Co to za minka fajna. I jakiego skina ma?
Okej.
O lol. No wiadomo, no kto wygra, widzowie?
No dobra.
Ja chyba przewinę tą walkę. Napiszcie w komentarzu, kto zgadnie wygrywa. Tik w tej rundzie przegrywa, czy może zwycięża? Napiszcie to w komentarzu.
Dobra.
A ja to przewinę. Okej. <laughs> Teraz będzie Dynamike. O, dobra. <laughs> No kto wygra?
Kurczę, co ten 8-bit tu mnie prawie porobił?
Ja nie wiem. No, oczywiście, że Edgar, no.
Okej.
No te postacie zanim coś wyrzucą i tak dalej, to trochę mija czasu, a Edgar od razu Barley, no kto to wygra?
Okej. Kurczę.
No ja nie wiem.
No dobra, spróbujmy.
Chyba Edgar. Skąd ja to wiedziałem?
Dobra.
No postacie te są bardziej na daleko, nie? Niż na blisko. A Edgar na blisko dużo fajniej bije.
Dobra.
Poco.
Teraz lecimy tutaj.
No kto to wygra?
Pyk, pyk, pyk.
Poco na blisko też
No i pyk. No normalnie, panie.
ale
To jest najlepsza postać, jaką kiedykolwiek w Brawlu widziałem.
ale
Pyk, nawet 8-bita, pyk sobie tutaj załatwię. Ojej, no w sumie mam 10 PR, 9 PR cubów.
spójrzcie sami.
No ale ogólnie to 88, co?
Ja muszę to jak on wejdzie, ja muszę robić od razu opening.
Naprawdę tyle? A mam jakąś misję na solo. Zaraz zobaczę, jakie mam misję.
Jo.
Okej, lecimy zaraz sobie znowu Edgar.
I na blisko też nie jest jakoś za dobry, więc spadnie.
No ogólnie to cię... O Jezu, znowu nie mogę wejść.
Strzelamy dosyć.
O Jezu. Okej, jestem nareszcie na rundzie. Znowu po jakichś 10 minutach, no po prostu nie mogę, nie mogę, nie mogę. A co to jest? Co to jest? Ej, nie widziałem takie, że takie... Co? Dobra. A, pewnie, że te kolory. Okej, fajnie, że to dodali. Ej, no. Mega, że to dodali. No i na duo sobie wziąłem duo, żeby też przetestować na duo. Po kilku sekundach nagle nie ma nikogo. Chyba po 30 sekundach tylko my i ktoś. No a więc...
Jednak ktoś jest, ale tak, no kurde, dziwnie. Po kilku. Dobra. Dobra. No i jest. Pokonani. Okej. 9. Ilu pokonałem przeciwników? Zobaczę. Ile pokonałem przeciwników?
Trailer, zwiastun filmu i powiedziałam, że nagram również reakcję na teledysk. I tak, to jest moment, w którym
0. To jeszcze jedna rundka. Od 35 minut. I nie mogę nigdy, kurde, tego, no dołączyć, kurczę. No dlaczego, po co i dlaczego jeszcze raz? Naprawdę nie wiem, to jest mega głupie. No bo dlaczego, nie wiem, może lagi, no ale powinni dodać po 55 minutach, kurde, próbowania, no. Naprawdę to z 20 minut próbuję dołączyć, no i oczywiście nie mogę. O Jezu. A więc myślę, że już byśmy się żegnali, bo oczywiście no. No. Dobra, więc ja już bym się żegnał, po prostu mi się nie chce już nic o tym mówić. A więc cześć, patrzcie, do zobaczenia, no także tutaj na poważnie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i pa, daily do 22 grudnia, elko, pa pa.